Cześć, witamy w kolejnym odcinku programu Sportrebel. Dzisiaj z nami jest ponownie Mateusz.
Witam wszystkich.
W dzisiejszym programie przedstawimy Wam kolejny produkt z serii ciekawostek, gadżetów. Idealny produkt na zbliżający się okres świąteczny, Mikołajki. Są to tak zwane gripy. Zastąpią nam dotychczasowe klasyczne owijanie taśmy. Dlaczego są trzy? Trzy, ponieważ tak, biały w tym wypadku jest to najbardziej klasyczny grip, ta owijanie taśmy z, ma z małą końcówką, płaski. Dla zawodników, szczególnie o małych dłoniach, yy, najlepszy się sprawdza. Kolejny grip, czyli czerwony w tym wypadku. Oczywiście gripy są dostępne w różnych kolorach, zależy jak, jak będziecie preferować. Natomiast tutaj dla ułatwienia prezentacji mamy zestawienie kolorów takie samo. Czyli taki grip z najszerszą końcówką dla zawodników, którzy preferują czuć w dłoni koniec kija, pewną, zapewnia im to lepszą kontrolę. Oraz trzeci grip, tak zwany TWIRL, najbardziej taki fikuśny <laughs> można powiedzieć, dla zawodników, którzy dodatkowo pod taśmę zwijają spiralę, aby, aby mieć lepszą kontrolę i lepsze czucie kija w rękawicy. Mateusz, jakie, jakie tyki preferujesz?
Jak jeszcze grałem, to zawsze używałem takiej gałki z większą końcówką, ale teraz chętnie bym spróbował takiego rozwiązania. Widziałem, że paru zawodników w polskiej ekstraklasie stosowało takie gałki, także fajnie było spróbować te, czegoś takiego.
Jasne. Nie ma problemu. Do tego e, mamy grip TWIRL. W zestawie przychodzi...
Jest odpowiednikiem tego, tak?
Tak jest. Jest to odpowiednik tego typu owijania. W zestawie przychodzi też atomizer, który, który ułatwia nam nałożenie i ściągnięcie gripu.
Mhm.
Proponuję Ci napsikać trochę do środka. Niewielką ilość natrzonek. Wystarczy.
Mhm. I natrzonek, tak? Troszkę jednej z drugiej strony powinno starczyć.
Tak jest. Nie za dużo. I teraz spróbuj nasunąć i tak jakbyś nakręcał natrzonek. Dokładnie tak. Jak widać, nie jest to zbyt skomplikowane.
Mhm.
Zaaplikowanie gripu zajmuje około trzydziestu sekund. Kij po naaplikowaniu należy zostawić na całą noc, aby e, oczywiście
Mogę?
aby ten płyn, który nam ułatwiał nasunięcie, wysechł i jednocześnie stał się taką warstwą, która będzie trzymać grip na miejscu.
Fajnie, bardzo, fa- bardzo fajna alternatywa do takiego rodzaju owinięcia.
Jak Twoje odczucia?
Bardzo fajnie.
Trzyma się pewnie w dłoni?
Trzyma się w dłoni, chętnie tego spróbuję.
Polecamy wszystkim zawodnikom, którzy lubią nowinki techniczne, a także tym, którzy chcą się przekonać, jak nowe technologie zmieniają grę. Więcej informacji znajdziecie w naszym katalogu Sportrebel. Zapraszamy.
Zapraszamy.